Stało się! Ania i Kuba z Rolnika w urzędzie stanu cywilnego. Pokazali zdjęcie. Jakub z Rolnik szuka żony nie był w stanie dłużej ukrywać swojego szczęścia i pochwalił się zdjęciem z urzędu stanu cywilnego. Co za nowina! Po udziale w miłosnym hicie T V P Ania i Jakub chętnie dzielą się swoją codziennością na Instagramie. Para odliczała dni do przyjścia na świat swojego synka, a teraz gdy tulą już go w swoich ramionach, wciąż chętnie dają znać, co u nich słychać, a naprawdę dzieje się sporo. Uczestnik show właśnie pochwalił się kolejną wielką nowiną. Zdjęcie mówi samo za siebie. Ania i Kuba z Rolnika w urzędzie stanu cywilnego, relacja Ani i Kuby po udziale w dziesięciu edycji Rolnik szuka żony rozwinęła się błyskawicznie. W świątecznym odcinku para ogłosiła, że spodziewa się dziecka, a w Wigilię uczestnik show pochwalił się, że jego ukochana przyjęła jego oświadczyny. W środę piętnastego maja na świat przyszedł ich pierwszy synek, któremu dali na imię Dariusz. Kuba z Rolnika przygotował niespodziankę na przywitanie Ani i synka, którą chętnie pochwalił się w na swoim Instagramie. Na przywitanie dumny tata przygotował tego dnia transparent, balony i kwiaty. Uczestnik show naprawdę się postarał. Na swoim Instagramie Jakub z Rolnik szuka żony postanowił udostępnić teczkę z dokumentami z Urzędu Stanu Cywilnego. Dumny tata właśnie odebrał akt urodzenia swojego synka. Radosną nowinę o narodzinach synka Ani i Kuby ogłosiła produkcja Rolnik szuka żony, ale dumni rodzice również podzielili się uroczymi kadrami synka. Ania z Rolnika pokazała nowe zdjęcie z synkiem, a dumny tata zdradził, że wszyscy czują się dobrze. Nie możemy się już doczekać kolejnych uroczych kadrów Dariusza.